Nie ukrywam, bardzo chciałbym, aby wydźwięk tego materiału był pozytywny, szczególnie po zeszłorocznej opinii na temat pierwszego Pixel Watcha. Tak, bardzo lubię smartfony od Google'a, czasami ocierając się o fanbojstwo, ale mimo całej tej sympatii do tych produktów, po prostu nie mogę tego powiedzieć o ich smartwatchach. A serce pękło mi po raz drugi. Zapraszam na chyba recenzję po tygodniu użytkowania tegorocznego nowego Pixela Watch dwa. No i nie ukrywam, po raz kolejny dziękuję Tomkowi z Esilton, który wraz z pozostałymi urządzeniami od Google'a użyczył mi swój prywatny egzemplarz do przygotowania materiału. Dla jasności przypominam, to nie jest płatne lokowanie, a sprzęt po testach odsyłam do Tomka. A i przepraszam Tomek za rysę, którą zrobiłem suwakiem od skórzanej kurtki podczas zakładania. Z jednej strony moja wina, jak coś sprzęt odkupię albo zwrot kasy za uszkodzenie, ale z drugiej strony, kurde, to też pokazuje, jak delikatny i mało odporny jest ten ekran pokryty Gorilla Glass pięć. Zatem pamiętajcie, może i Gorilla Glass pomaga przy upadkach, czy ja wiem, jest bardziej miększy od szafiru, mniej kruchy, ale rysy zbiera szybko. Dobra, koniec dygresji, do rzeczy parszywy nerdzie. W aspekcie wizualnym, no cóż, kojarzycie zmiany, jakie zaszły w modelu piętnaście Pro oraz czternaście Pro? To przy tegorocznym Pixel Watchu niemalże rewolucja. Google Pixel Watch dwa pod względem rozmiaru, wyglądu, zapięć paska czy samego ekranu, o nim zaraz, to dokładnie taki sam sprzęt, jaki omawiałem dla Was w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nadal, o ile kupisz wersję ze SIM, mamy opcję L T E lub Wi-Fi, oczywiście nadal I P sześćdziesiąt osiem oraz czytnik E K G. Głównymi zmianami wynikającymi mianowicie ze stali na aluminium przypominającą, czy ja wiem, stal, jest waga. Zamiast trzydziestu sześciu gramów mamy teraz trzydzieści jeden, plus trochę przeprojektowany tył wynikający ze zmiany ładowarki. Cóż, mam wrażenie, że wraz z premierą iPhone'a piętnaście oraz piętnaście Pro możemy być świadkami powrotu do lżejszych nie tylko telefonów, ale ogólnie elektroniki użytkowej, tym samym pozbywając się konstrukcji łamane na szkieletów stalowych na rzecz aluminium pokrytej jednomilimetrową warstwą tytanu, albo i bez tytanu. Pod względem kolorystycznym Pixel Watch dwa kontynuuje znane trendy od Apple Watch, omawiana dzisiaj wersja srebrna, czarny mat oraz szampański złoty. Ogólnie mam wrażenie, jakby Google od samego początku chciało przygotować smartwatch, który będzie przypominać, czy ja wiem, okrągłego Apple Watcha. I niewątpliwie mi się to udało. Jednym to urządzenie może się podobać, drugim nie. Niestety rozmiar oraz kształt pasuje co najwyżej do małej męskiej dłoni, a raczej przede wszystkim dla pań. Dla zobrazowania sytuacji mój nadgarstek to czternaście centymetrów. Tak, wiem, mało, ale jak to się mówi, nie liczy się wielkość różdżki.
<clears throat> Nieważne, to nie przy tym temacie. Ot tyle o designie. W temacie ekranu raczej wiele do powiedzenia nie mam. Ten sam ekran w rozmiarze jeden i dwa cala z grubą, masywną, maskowaną przez system ramką, ekran w rozdzielczości czterysta pięćdziesiąt na czterysta pięćdziesiąt pikseli, always on display i jasność szczytowa maksymalna taka sama jak w zeszłym roku, tysiąc nitów. Od zero zmian względem zeszłorocznego modelu. Dla przykładu tegoroczny Apple Watch ma jasność na poziomie dwóch tysięcy nitów, a model Ultra trzech tysięcy, co podczas normalnego użytkowania na dworze w te jaśniejsze dni jest jak najbardziej odczuwalne. Niewiele zmian zaszło także w temacie podzespołów. W sensie w modelu nadal mamy trzydzieści dwa gigabajty pamięci wbudowanej, dwa gigabajty RAM, ale zamiast Exynosa dziewięć jeden jeden zero zastąpiono go Qualcommem pięć jeden zero zero, a początkowy zeszłoroczny system Android Wear O S trzy pięć wersją cztery zero. Cóż, i tutaj nie mogę narzekać, zegarek jest responsywny, działa płynnie, nawigowanie po systemie jest niemalże bezbłędne, a same odczucia płynące z korzystania z urządzenia bardzo zbliżają go do Apple Watcha. Podobny projekt systemu, nawigowanie po urządzeniu to niemal kopia starszych wersji Watch O S, tylko pokropiona Google'owym stylem. Dla mnie ok. W urządzeniu znajdziemy takie funkcje jak wcześniej wspomniane E K G, monitoring snu, tętna, możliwość płatności zbliżeniowych za sprawą Google Pay oraz masa czynności fizycznych i trybów dla aktywnych za sprawą aplikacji Fitbit. Jednak aby móc w pełni korzystać z dobrodziejstw, jakie daje nam Fitbit, trzeba wykupić abonament roczny o wartości czterystu trzydziestu dziewięciu złotych. Jeżeli Twoje konto nie było aktywne przy Fitbicie, przy zakupie zegarka masz sześć miesięcy za free. Ja swoje zmarnowałem już rok temu przy recenzji pierwszego Watcha od Google'a. Co do samego procesora oraz niewielkiej poprawy ogniwa z dwustu dziewięćdziesięciu czterech miliamperogodzin na trzysta sześć. Tak, jest lepiej niż w zeszłorocznym modelu. Pierwsza generacja niejednokrotnie rozładowywała się w trybie siedzenia na dupie po niespełna dwudziestu czterech godzinach, przy treningach ledwo dobijając do dwunastu godzin. Teraz max, co możecie ugrać, nawiasem mówiąc, a amerykańskie recenzje to chwalą, to dwadzieścia cztery godziny. I tak, potwierdzam, przy normalnym konsumenckim trybie siedzenia zazwyczaj dwadzieścia do dwudziestu czterech godziny, na tyle wystarcza mi bateria, po takim czasie miałem baterię na poziomie pięciu do dziesięciu procent. I teraz możemy się zastanowić, czy taki wynik warto jest w ogóle chwalić. Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. I lepiej za sprawą innej ładowarki w moich oczach wygląda samo ładowanie. Około jednej godziny lekcyjnej, aby od zera do osiemdziesięciu procent naładować zegarek, a trochę lekko ponad godzinę sto procent. Niestety ładowarka pinowa jest na tyle specyficzna, że trzeba korzystać tylko i wyłącznie z niej. Stąd ta zmiana wyglądu urządzenia z tyłu, o której mówiłem wcześniej. Do nawigowania oraz korzystania z zegarka mamy trzy opcje. Zegarek, choć na nim nie wszystko zrobimy, aplikację Watch na telefonie oraz wcześniej wspomniana apka Fitbit, która monitoruje nasze wszystkie aktywności fizyczne, sugeruje trening, ustala dzienne cele, monitoruje sen, jak w każdym innym smartwatchu.
Co do wyników takich jak sen, liczba kroków, spalonych kalorii czy monitorowanie tętna, te są zbliżone do Garmina, ale nie identycznie. Szczególnie monitoring bicia serca niejednokrotnie różnice sięgały pięciu do siedmiu odbić na minutę, co moim zdaniem jest dosyć sporym odstępstwem od normy. Sorry panie Google, ale bardziej wierzę Garminowi. No i ostatni temat przed podsumowaniem, cena. W Stanach Zjednoczonych trzysta czterdzieści dziewięć dolarów plus V A T w zależności od stanu, w Europie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć za model bazowy Wi-Fi i bodajże pięćdziesiąt euro więcej za model z L T E. Czy to dużo jak na taki zegarek? Owszem, i w takiej cenie totalnie nie polecam zakupu, no chyba że trafiłeś na promkę lub znajomy będzie gdzieś sprzedawać za plus minus tysiąc złotych, ewentualnie jeżeli skorzystałeś z promocji Google'a i dostałeś zegarek w prezencie przy zakupie telefonu, to szanuję git, proszę bardzo, używaj. Zatem podsumowując tę i tak moim zdaniem przydługą recenzję, czy Pixel Watch to lepszy smartwatch od poprzedniej generacji? Tak, ale czy to ma przełożenie na to, że to dobry zegarek i warty przeznaczonych na niego pieniędzy, plus minus powyżej tysiąca złotych? No, moim zdaniem nie. Marna bateria, delikatna konstrukcja, szczególnie ekran, dodatkowe płatności abonamentu na Fitbit, dla mnie pozbycie się stali na rzecz błyszczącego aluminium, czy specyficzny wygląd wraz z ogromnym pierścieniem wokół ekranu, wyceniony na jakieś, w przeliczeniu na polskie, tysiąc osiemset złotych, co moim zdaniem to stanowczo, stanowczo za duże pieniądze jak na takie urządzenie. Jeżeli jesteś fanem Google'a, chcesz mieć wszystko od nich, dostałeś w gratisie lub kupiłeś na wolnym rynku coś za około tysiaka, spoko, jak ci odpowiada, ciesz się i baw się dobrze. Natomiast każdej innej osobie odradzam. Pixel Watch dwa to nadal smartwatch, który co najwyżej goni, a nie dogonił konkurencję w postaci smartwatchy od Apple'a, Samsunga czy sportowych Garminów. Nie tym razem, panie Google. Nie polecam. I tymi mało optymistycznymi, choć szczerymi słowami zakończę dzisiejszy materiał. A jak wam podoba się Pixel Watch dwa? Czy ktoś z was myślał nad zakupem? Kupił? Chce kupić? Zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach, a tymczasem dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Widzimy się za parę dni. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!